Jest bardzo duży problem ze świadomością. Ludzie są pozbawieni świadomości, zamknięci w social mediach. Myślą o lajkach, o komentarzach, o postach, a nie zastanawiają się nad tym, co się dzieje dookoła i do czego to prowadzi. Obudźcie się, ludzie, kurwa mać. Świadomość to nie jest to, że tobie się wydaje, że ty żyjesz, bo ty jesteś tu i teraz. No, tak ci się tylko kurwa wydaje. Później są łzy, bo ty nie wiesz, co się stało, dlaczego. Nie wiesz, bo brakuje ci świadomości właśnie. A po co się hoduje takich ludzi? Ano po to, że kogoś takiego można przekonać do wszystkiego. Nawet największej kuriozalnej bzdury. Bo on się nawet przez moment nie zastanowi, do czego taka decyzja może doprowadzić. On się nie chce zastanawiać. A przykładów mógłbym tutaj podać na pęczki. Jednak cóż z tego, że na srebrnej tacy mogę podać najszczerszą prawdę, skoro i tak nikt mi w to nie uwierzy. I ja wiem, że wolelibyście teraz oglądać słodkie, urocze małe kotki albo puste panny, które nie mają innego pomysłu na życie, jak tylko świecenie gołą dupą do kamery. Ale to jest właśnie to, o czym ja mówię.